Sałatka z kiszonych warzyw.
Tak?
Nie.
To jest sałatka z kiszonych warzyw, czy to są kiszone warzywa?
Wiesz co? Nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać, dlatego że te warzywa są już pokrojone w cząstki, jest ich kilka rodzajów i są robione na krótko, bo my lubimy rzeczy robić szybko.
Szybka sałatka z kiszonych warzyw? Nie. Ekspresowa kiszonka warzywna. O, to będzie to.
O, jeszcze lepiej. Proszę bardzo, jesteście przy nas, kiedy tworzymy nazwę.
Zaczynamy od pokazania? Tak, zaczynamy od pokazania tego, co to będzie.
Od pokazania papryka pokrojona w cienkie, długie paski. Dzięki temu szybciej one się ukiszą. Marchewka w cienkie plastry. Różyczki kalafiora przekrojone na ćwiartki, połówki, w zależności od wielkości. Oczywiście dodaliśmy również przyprawy.
Ale do tego jeszcze dojdziemy.
Cynamon, goździki.
Najpierw trzeba obrać marchewkę.
Dobrze, to ja się zabieram za obieranie marchewki.
A jeśli chcecie zobaczyć nasze poprzednie kiszonki, czyli kiszoną cytrynę na przykład, kiszoną kapustę inaczej, to one są tutaj nad Joli głową, tu jest playlista, ona się pojawi. Jeśli lubicie kiszonki i podoba Wam się ten odcinek, możecie go polubić, zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. I tam na dole znajduje się, pod tym ekranem, w którym się znajdujemy, znajduje się dzwoneczek. Jak go naciśniecie, zawsze otrzymacie powiadomienie przed premierą nowego odcinka. Wtedy dowiecie się, co słychać nowego w naszej wegańskiej, bezglutenowej kuchni, którą tłumaczymy również dla Was na język angielski, abyście mogli się dzielić ze swoimi anglojęzycznymi przyjaciółmi. Pamiętajcie, że można nas pytać o różne rzeczy, można komentować nasze odcinki na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku i na blogu kulinarnym. A na dole w opisie znajdziecie informacje o kolejnych live'ach, e-bookach i szkoleniach online, na przykład z ciasta pierogowego, które jest przed nami.
Nie wiem, czemu mam takie wrażenie, ale twoje monologi na temat tego, co robimy, są czasami dla mnie zbyt długie do wysłuchania, bo ja wolę się <laughs> zająć gotowaniem.
Krój. <laughs> Ja wiem, to ty krój, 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 a ja będę gadał, gadał, gadał.
Dobrze, dobrze, a ty będziesz robił, robił, robił.
Bo to ja jestem gadułą w tym związku.
Chcemy mieć ładne, długie paseczki. Trzeba pokroić marchewkę na bardzo długie paski. Cienkie w miarę możliwości. Marchewka akurat jest takim sztywnym, dosyć twardym.
Nie na paski, tylko na plastry.
Plastry.
To są plastry.
Dobra, niech będą plastry.
<laughs> Jak macie ochotę się wysilać, możecie wziąć nóż i ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć.
Mają być cienkie, podłużne,
A jak nie macie się ochoty wysilać, skorzystajcie z tak zwanej mandoliny, którą macie.
ale mandoliny to jest bardziej nawet rekinek, bo on ma tutaj takie, o, takie szczypne mandoliną, rekinkiem.
Rekinek zwany mandoliną albo mandolina zwana rekinkiem.
Będzie to trudne, uważajcie na palce.
Uważajcie na palce.
Jeżeli nie macie techniki dobrej wyrobionej, jak kroić, lepiej jednak pokrójcie nożem.
Takie paski wychodzą.
Jedni plastrują marchewkę, a drudzy powinni zabrać się za krojenie papryki. Paprykę kroimy na pół. Odkrawamy tę część centralną, w której znajduje się gniazdo nasienne. Jest nam ono niepotrzebne. Zatem odkładamy je na bok. Usuwamy nasiona i kroimy paprykę na kawałki. Wygląda na to, że moja działka już się skończyła, a Jola nadal męczy się z tą biedną marchewką.
Nie, ja chcę zrobić tutaj jeszcze ze dwa plasterki. W poprzednim słoiczku musiałam marchewkę na pół składać. W tym mamy wyższy słoiczek, więc marchewka będzie po długości włożona. I różyczki kalafiora dzielimy w taki sposób, żeby one później nie pływały w takich drobnych częściach na wierzchu. O, żeby do gałązki były przyklejone. Teraz szukam miejsca, gdzie można by było tą różyczkę. Myślę, że tak będzie dobrze. A te dwie większe przekroję na cztery części. Chodzi o to, żeby one były dosyć małe, żeby szybko się ukisiły. Warzywa już pokrojone. I teraz układamy warzywa w słoju, tak jak lubimy. W tym akurat wyszły mi takie piękne, równe strony,
A w tym zobaczymy.
a w tym zobaczymy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Proszę bardzo. Od czego zaczniemy?
Dajemy paprykę. Joli technika jest taka, że układamy tą część od strony dupki do góry, ponieważ Jola będzie to zapierać czymś, tylko nie wiem czym, co włoży.
Znaczy nie czym, tylko jak papryka jest u góry zakręcona, to ona później nie wychodzi tak ze słoika, gdyż słoik się zwęża i wtedy to zakręcenie powoduje, że nie chce, tym bardziej, że nie wyjdzie, tym bardziej,
Nie do końca wiem, o czym ona mówi, ale pewnie ma rację, jak zawsze.
że słoik ma bardzo mały wlot, więc w związku z tym ciężko będzie nam coś wrzucić.
Marchewka, marchewka.
Właśnie marchewkę tak ułożyłam już, żebyś nie musiał się męczyć.
Żebyś nie musiała mnie poprawiać, <laughs> dzięki.
No tak już, to taka już jestem, ale zobaczcie, żyjemy jakoś.
Kalafiory, kalafiory, kalafiory. Proszę, proszę.
Zaczynamy od najmniejszych, a później przyłożymy z góry tymi większymi. I wkładamy tak, żeby się tu lekko zaklinowały.
Wtedy będziemy mieli większe prawdopodobieństwo, że nie wypłyną na wierzch. A szczególnie kalafiory uwielbiają wypływać, mówię Wam. Wiem, mam w tym doświadczenie.
Bo kto nie widział z Was pływających kalafiorów,
I musimy jeszcze powtykać przyprawy. To jest kora cynamonu,
która także lubi wypływać?
więc musimy ją jakoś takoś wetknąć głębiej. Goździki nam wypłyną na pewno, ale tym przejmować się nie będziemy. O. I tu jeszcze jednego damy.
Najwyższa pora przygotować zalewę. Mamy tutaj filtrowaną wodę, czyściutką. Nie gotujemy jej. Dodajemy
Ale jeżeli nie macie filtrowanej wody, to po prostu weźcie z kranu wodę, przegotujcie, wystudźcie i wtedy solicie.
do niej soli kamiennej.
Niejodowanej do zapraw.
Zwykła nasza polska kopalniana sól.
Mniej więcej czubata łyżka na litr wody.
Mieszamy.
O, ja widzę, że masz bardzo piękne mieszadełko.
No a po co mam moczyć łyżeczkę, <laughs> skoro mogę zamoczyć nóż, który już tutaj był.
Brudziś.
I zalewamy warzywa w słoiku.
Tych, którzy Gdynię mają po drodze, zapraszamy na warsztaty kulinarne oraz do naszego bistro. A tych, którzy mają do nas daleko, być może zainteresuje nasz sklep internetowy.
A na ateliersmaku.pl znajdziecie dokładny przepis oraz informacje o terminach warsztatów kulinarnych. I teraz bardzo ważny element tej układanki. Żeby kiszonka była ekspresowa, trzeba dodać starter, bo inaczej będziemy na to czekać, czekać, czekać i czekać. Mamy tutaj wodę z ogórków kiszonych, którą dodajemy do słoika.
No.
Teraz się <laughs> zastanowimy, przydusić.
Czym to przydusić, dlatego, bo okazało się, że ten słoik jest troszeczkę za duży na to, żeby tak wszystko wdusić.
Powiem tak, nie mam na to pomysłu. <laughs> A co tam te dwa kalafiory tu robią?
A, no widzisz, ale nadal i tak nie da się przydusić, więc w związku z tym dołożymy po prostu kalafiory.
A mi nie chodzi o przyduszanie, co one tam robiły. <laughs> Zapomnieliśmy o nich.
Zapomnieliśmy o nich. Ale słuchajcie, wiecie, co by się stało z tymi kalafiorami, gdybym ich nie włożyła do kiszenia?
Kalafiorami?
Tu by się znalazły. No.
Dobra, ja mam na to pomysł, czym my to przydusimy. Mamy tutaj takie mini, mini pokryweczki i myślę, że to załatwi nam sprawę.
Mini pokryweczka i
Nie, mini pokryweczki.
mini miseczka, mówię ci.
Ta? Nie, ja będę dał dwie mini, trzy mini pokryweczki.
Jejku, co tu się będzie działo? No, piękna budowla.
Ale <laughs> kwestia przykrycia tego od góry niech zostanie w waszej gestii, radźcie sobie sami. Najważniejsze, żeby przykryć całość, ponieważ nie chcemy mieć muszek owocówek.
Nie zaciskać. I gdybyście się tu przyjrzeli, to tutaj taka jedna już poluje na kiszonki.
Krąży, krąży, krąży.
Nie damy jej najeść się kiszonkami.
My tutaj mamy kiszonkę, którą nastawiliśmy 5 dni temu i nie zawahamy się jej użyć.
Nie zawahamy się jej zjeść.
Do czego można używać takiej kiszonki?
Do wszystkiego. Tylko nie do lodów.
Smacznego i na zdrowie.
I na zdrowie. I jeszcze jedna uwaga. W trakcie kiszenia tu będzie wszystko gazowało, więc od czasu do czasu tak poruszajcie, troszeczkę pouciskajcie, tak raz dziennie przynajmniej. I te kiszonki długo nie poleżą, więc w związku z tym, jak je ukisimy, przez kilka dni je jemy, nastawiamy kolejną kiszonkę i tak do nowego sezonu.
Jeszcze raz smacznego i na zdrowie.
Smacznego i na zdrowie.